Spidey i Super-Kumple.
Ja!
O, Spidey, musisz koniecznie zobaczyć moją nową super miejscówkę.
Nie mogę się doczekać!
Hej, przestań! Pomocy!
Też to słyszałeś? W mojej miejscówce coś się wydarzyło.
Sieci w ruch!
Jo!
O, o, i co teraz, i co teraz?
O, co się stało, Jerry?
Hulk, jak dobrze, że jesteś i że Spidey jest z tobą.
Małe pytanko. Hulk, twoja miejscówka to składowisko?
Tak. O, Jerry je prowadzi. Pozwala mi zgniatać, co tylko chce.
Lubię, jak wszystko jest zgniecione i ułożone w zgrabne stosy, ale on zburzył mój stos starych aut.
A do tego zburzyłem też sto starych telewizorów.
Sandman? Hej, przestań!
Chyba śnisz! Przewracanie cudzych rzeczy jest dla mnie zbyt przyjemne. Młot piasku!
Jo! Cios Hulka!
O, o, znikam stąd.
Hulk miażdży! E? Co się stało?
Spiałem ci!
Tak sobie wmawiaj! Ha! Ha, teraz cię mam!
Ta sieć mnie nie zatrzyma. Ja jestem z piasku! I puf!
E? O, jesteś z piasku, tak? W takim razie co powiesz na mój grzmotoklask?
Jeszcze wrócę! <laughs> Zobaczysz, jeszcze się na was odegram!
Wow! Ten twój grzmotoklask zdmuchnął Sandmana ze składowiska. <laughs> Dzięki.
Trzeba tu posprzątać.
Nie tak szybko, Spidey! To auto nie jest jeszcze zmiażdżone.
O, Hulk naprawdę lubi miażdżyć auta.
Tak, nie da się ukryć.
<laughs> Ale tutaj jest super! <laughs>
Subskrybuj, by znaleźć więcej filmów i włącz Disney Junior, gdzie obejrzysz swoje ulubione seriale.